Witam serdecznie i teraz zapraszam wszystkich panów spod znaku Panny na czytanie dla Was na kwiecień 2025 roku. Zobaczymy, co tutaj dla panów pokaże karta wyroczni. Oczy kondora dla panów spod znaku Panny. No i zaczynamy. Jaka energia główna dla Was? Słońce. Co odejdzie do przeszłości? Rycerz buław i arcykapłan. Co przyjdzie nowego? Sąd ostateczny i król denarów. Praca, finanse, rodzina, związki i single. Co dla singli? No i tak, co my tu mamy? Jako energię główną mamy kartę Słońca, czyli pokazuje nam się, że w kwietniu panowie spod znaku Panny będą pełni energii, będą mieli dużo takiej, wiecie, energii życiowej, siły, będą aktywni, będą chcieli działać. Słońce to również ciepło, takie, wiecie, emanuje od Was ciepłem, Wy się nad czymś skupiacie, jesteście radośni, zadowoleni. Słońce może pokazywać nam również dziecko albo ojca, więc być może tutaj pokażą się jakieś sprawy związane z Waszymi dziećmi lub też sprawy związane z Waszym ojcem. Ale no bardziej tutaj chodzi o to, że jest to energia, energia do życia, chęć do życia, że Wy zaczynacie działać, że Wy działacie w jakimś kierunku, być może w kierunku jakiegoś swojego sukcesu, jakiegoś spełnienia swoich marzeń, spełnienia swoich planów. Taka energia nam się tu pokazuje. Co odchodzi do przeszłości?
Tutaj mamy rycerza buław i arcykapłana, więc być może do przeszłości odchodzi takie gonienie za jakąś wiedzą na przykład, że bardzo skupialiście się nad tym, żeby ukończyć jakieś tam kursy, ukończyć jakieś szkoły, szkolenia, tak? I tu bardzo Wam na tym zależało, Wy się na tym skupialiście, no i już być może to zrobiliście, ukończyliście, tak? I teraz odchodzi to do przeszłości, albo po prostu zrezygnowaliście, bo teraz zaczynacie robić coś inaczej niż do tej pory. Czyli co przyjdzie nowego u panów? Pokazuje mi się tutaj, że zaczynacie robić coś inaczej niż do tej pory, że Wy się już nie skupiacie za bardzo na przeszłości, tylko ruszacie w nowe. Tutaj pewien etap Waszego życia się kończy. Mamy sąd ostateczny, czyli takie, wiecie, zakończenie. Sąd ostateczny mówi nam o tym, że być może w sprawach finansowych, tutaj mamy króla denarów, czyli osobę taką spełnioną, osobę, mężczyznę i to być może jesteście Wy, bo jest to mężczyzna z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Więc być może chodzi o to, że Wy, robiąc coś inaczej niż do tej pory, osiągacie jakiś sukces. Być może zostajecie swoimi własnymi szefami. Tak też tu może być, ale chodzi również o sukces materialny, taki, że wiecie, że Wy robiąc coś inaczej niż do tej pory, nie skupiając się na przeszłości, nie żyjąc przeszłością, tylko idąc przed siebie, osiągacie jakiś sukces. I tutaj może chodzić o różny sukces. Wiecie, tu może chodzić również o sukces zdrowotny, no bo mamy materię, prawda? Czyli być może Wy bardziej zaczynacie dbać o siebie. Może Wy zaczynacie, wiecie, nie wiem, chodzić na siłownię, stosować dietę, może dbacie o siebie, o swój wygląd, o swoje zdrowie, a może właśnie o sferę materialną. Tak też może być. No tutaj dla jednych osób może być tak, dla innych inaczej, prawda? Jeżeli chodzi o pracę, mamy tu piątkę buław, szóstkę buław i piątkę kielichów. Czyli pokazuje nam się tu takie jakby współpraca. Współpraca być może przez internet, być może z kimś jakby nad jednym celem współpracujecie. I tutaj dzięki temu osiągacie sukces. Ale ten sukces osiągacie właśnie poprzez to, że nie skupiacie się na tym, co Wam nie wychodzi, tylko szukacie nowych możliwości. Tutaj na przykład coś Wam nie idzie, tak? Nie, weźmy te karty. Coś Wam nie idzie, coś nie idzie po Waszej myśli. Wy jesteście już zdołowani, jesteście smutni, nie wiecie, co z tym zrobić. Pojawia się ktoś, kto pokazuje Wam, że słuchaj, możesz to zrobić tak i tak.
I Wy dostrzegacie te nowe możliwości. Robicie coś inaczej niż do tej pory i to przynosi Wam sukces. I jest to sukces właśnie dzięki innym osobom, czyli że ktoś Wam coś tutaj podpowie, ktoś Wam coś pokaże, ktoś Wam coś być może zasugeruje i Wy się wtedy odwrócicie i zobaczycie, że tutaj te dwa kielichy są pełne i że te nowe możliwości są, że coś tutaj mogę zdziałać innego, tak? Dobrze, a teraz co w finansach u panów? Mamy tu trójkę buław, króla pentakli i świat, czyli pokazuje nam się energia powtórzona króla pentakli. Do tego trójka buław i świat, czyli wydaje mi się, że Wy swoje finanse możecie w tym właśnie kwietniu przeznaczać na jakieś wyjazdy. Być może będziecie coś planować, być może będziecie coś kupować, być może będziecie, nie wiem, bukować jakieś bilety czy coś takiego. Pokazuje mi się tu, że niektóre osoby mogą planować jakieś wycieczki zagraniczne. Tutaj trójka buław również mówi nam o takim otwarciu się na nowe horyzonty, więc być może no właśnie coś takiego, że gdzieś będziecie planowali sobie jakieś wyjazdy i na tym będziecie się skupiać. Na to będziecie wydawać po prostu swoje pieniądze w kwietniu. Jeżeli chodzi o rodzinę, mamy tutaj dziewiątkę kielichów, sąd ostateczny i asa mieczy. Sąd ostateczny pojawia nam się również tutaj, czyli ta energia jest powtórzona. Czyli tak, dziewiątka kielichów mówi nam o spełnieniu marzeń, tak? Że żeby spełnić marzenie, jakieś takie wasze rodzinne, jeżeli macie marzenie, chcielibyście coś zrobić wspólnie, prawda? No to tutaj trzeba będzie postąpić inaczej niż do tej pory, otworzyć się na coś nowego i nie skupiać się na tym, co było, tylko po prostu odciąć się jakby od tego, co Wam nie służy, a to pomoże Wam zakończyć. No i dobra, wyłączyła mi się kamerka, więc powtórzę jeszcze raz. Tu mamy dziewiątkę kielichów, sąd ostateczny i asa mieczy, czyli w rodzinie pokazuje nam się to, że jeżeli chcecie spełnić jakieś wasze rodzinne marzenie, trzeba zrobić coś inaczej niż do tej pory, być może nie oglądać się za siebie, nie rozpamiętywać, nie skupiać się na tym, co było, tylko porozmawiać, pojednać się i to zakończy jakiś tam wasz problem i zostanie spełnione wasze marzenie. Coś takiego nam tu przychodzi. Dobra, jeżeli chodzi o związki, mamy tu ósemkę buław, siódemkę kielichów i króla kielichów, czyli tak, pokazuje nam się tutaj osoba taka, wiecie, empatyczna, czyli być może wasza partnerka jest taka empatyczna, jest bardzo taka pomocna, a może jest po prostu z trygonu wody, czyli rak, ryby, skorpion. I tutaj właśnie z tą swoją partnerką będziecie mieli Dużo jakichś opcji do wyboru. Będziecie nad czymś, będziecie mieli tu jakieś takie dalekosiężne plany, będziecie nad czymś rozmyślali, będziecie chcieli coś zacząć działać i te działania bardzo, bardzo przyspieszą. Tutaj nad czymś się zastanawiacie, coś chcecie zrobić i następuje takie przyspieszenie. Wiecie, pojawia się być może jakieś ogłoszenie w internecie, bo to też może być internet. No i zaczynacie działać, tak? Tylko działajcie w zgodzie ze sobą, działajcie w zgodzie ze swoją intuicją, ze swoim sercem, tak? Wybierajcie, kierując się sercem, nie bierzcie tego, co Wam tam pierwsze lepsze się pojawi, prawda? Dobra. Jeżeli chodzi o panów singli, mamy tu ósemkę pentakli, słońce i piątkę pentakli, czyli pokazuje nam się tutaj być może wyjście z jakiegoś braku, wyjście z braku po prostu, no nie mieliście kogoś i brakowało Wam pewnych uczuć, a teraz otwieracie się na coś nowego i wiecie co, wydaje mi się, że może tu chodzić o kogoś z pracy na przykład, bo mamy ósemkę pentakli, więc może to pojawić się jakieś takie nowe uczucie, nowe zauroczenie właśnie w miejscu pracy. Dobra, jeszcze... O, nie mamy karty rady. Dobra, moment, wyciągnę Wam jeszcze kartę rady. Jako kartę rady mamy kartę diabła, czyli moim zdaniem ta karta radzi, żeby w kwietniu skupić się bardziej na swoich przyjemnościach, na spełnianiu sobie radości, na spełnianiu sobie jakichś takich małych, fajnych rzeczy, które sprawiają Wam satysfakcję, na nieprzywiązywaniu się za bardzo, czy tam do pieniędzy, czy do ludzi, czy też ona radzi też, żebyście nie dali sobą manipulować, na przykład takie sytuacje. Ale bardziej kojarzy mi się z przyjemnością, więc jeżeli coś robicie, na przykład czy w pracy, czy tutaj w związku coś planujecie, to żebyście kierowali się też swoją taką przyjemnością, że wiesz, co sprawia Ci przyjemność i w tym kierunku idziesz, tak? Dobra, teraz jeszcze karta z wyroczni. Oczy kondora. Ochrona, wrodzone zaufanie, wznoszenie się ponad konflikty. Oczy kondora obdarzają Cię zdolnością przewidywania pozwalającą spojrzeć do przodu i zobaczyć rozwój swojego przeznaczenia, zanim poszczególne zdarzenia zamanifestują się w rzeczywistości. Ten potężny ptak wznosi się ku krańcom atmosfery, tysiące metrów nad ziemią, gdzie nawet orzeł nie potrafi dolecieć. Doskonały wzrok kondora pozwala mu zauważyć małą mysz z jego wysokiej perspektywy. Ty też możesz wyćwiczyć swój wzrok tak, by umieć dostrzec ludzkie działania. Oczy kondora to zaproszenie do bycia świadkiem tego, co dobre, złe, szpetne i piękne, jednak bez reagowania na to wszystko. Działaj tylko po to, by zbliżyć się do swojego najwyższego powołania. Kondor wzlatuje ponad wszystkie inne stworzenia. Kiedy napotyka przeszkodę, po prostu wznosi się nad nią.
Pamiętaj, że jesteś chroniony. Możesz wznieść się wysoko ponad strzały ocen i kule zazdrości wystrzelone przez tych, którzy nie mają tak wspaniałych skrzydeł jak twoje i nadal wykłócają się z gołębiami o okruchy. Uwierz, że jesteś gotowy na wszystko, co fortuna stawia na twojej drodze. Nawet jeśli jeszcze nie czujesz się odpowiednio przygotowany do stawienia czoła tym wyzwaniom, twoja gotowość, by powiedzieć duchowi tak, nie ma nic wspólnego z tym, jak dobrze jesteś wyposażony. Z drugiej strony wahanie może wyssać powietrze spod twoich skrzydeł i sprawić, że zaczniesz tracić wysokość. Wysokość. Jesteś wzywany, by zaufać swojemu sercu i instynktowi, by działać bez lęku i nie wahać się. Nadszedł właściwy czas. Nic złego nie może ci się stać, jeśli twoje motywy są czyste i działasz odważnie. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, panowie, za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Pa!